Pewnego słonecznego dnia, gdy za oknem samochody pierdziały spalinami, Bartek postanowił założyć kanał. I no, i. Dobra już. Nazwa kanału na początku może być zaskoczeniem, ale niegdyś ten kanał nazywał się Brick, tak, czyli cegła po angielsku, wiem. Był to kanał gamingowy, który miał te 14 subów, ale to było niezbyt dużo, gdyż Bartek miał duże plany, więc nazwa zmieniła się na Bartek 44. Tak, 44, nie pytajcie czemu, wtedy Bartek stworzył Appsballsa i inne aplikacje do serii pod tytułem Appsballs. Więc nakazał im wejść do świata aplikacji, w którym Appsballs z aplikacjami mieli prowadzić serię. Wszystko szło dobrze, 300 subów wleciało, nazwa zmieniła się na X-Gamer, ale Appsballsy już się mu powoli nudziły, bo później suby tak nie leciały wtedy oprócz Countryballs normalnego, który było na kanale, chciał autorskiej serii, której nikt nie stworzył i tak pewnie powiecie, że Appsballs zalicza się do autorskich serii, ale wtedy on chciał coś innego, coś, czego światło dzienne nigdy nie ujrzało.